Na podwórku fajnie jest, można sobie pobiegać, można w kapsle pograć też i pochodzić po drzewach, można łapać do swych rąk kolorowe motyle, albo się ukryć tak, by nikt nie widział nas i polecieć do słońca choć na chwilę.
Na tę chwilę wiele lat czekali uczniowie i nauczyciele szkoły podstawowej w Rzechcie w gminie Sieradz. Ta szkoła jako jedna z dwóch w powiecie sieradzkim nie posiadała sali gimnastycznej. Teraz ją ma i to jaką. 7 czerwca uroczyście oddano do użytku salę gimnastyczną w szkole podstawowej w Rzechcie wraz z zapleczem oraz kuchnią, stołówką i świetlicą. Zanim jednak dokonano aktu otwarcia, odsłonięto tablicę poświęconą Romanie Klimas, zmarłej w 2010 roku nauczycielce i dyrektorce szkoły podstawowej w Rzechcie, która całe swoje życie zawodowe poświęciła tej placówce. I to właśnie dzięki jej staraniom podjęto decyzję o rozbudowie szkoły. Gości witała dyrektor szkoły podstawowej w Rzechcie Renata Pawłat, a wśród nich szczególnie serdecznie Janinę i Edwarda Kuldów, fundatorów tablicy upamiętniającej Romanę Klimas. A tym, którzy najbardziej przyczynili się do powstania nowego obiektu, dziękował wójt gminy Sieradz Jarosław Kaźmierczak.
Jest mi niezmiernie miło, że dzisiaj świętujemy w Rzechcie otwarcie sali gimnastycznej wraz z zapleczem kuchennym, świetlicą, która będzie służyć dzieciom, mieszkańcom tutaj. Serdecznie chciałbym podziękować za pomoc, za wsparcie, które otrzymaliśmy na budowę sali gimnastycznej z Urzędu Marszałkowskiemu, panu dyrektorowi Hieronimowi Kubarowi. Serdecznie, panie dyrektorze, dziękuję. Pan zawsze wspiera i pomaga. Te nasze wnioski przechodzą, pozytywnie są zaopiniowane. Również chcę podziękować pani radnej Sejmiku Wojewódzkiego, pani Irenie Nowackiej, która wspiera, pomaga mnie i moje wnioski też są dobrze i zaopiniowane. Również chciałbym podziękować wykonawcy, firmie Projnat, za solidną pracę, dobrze wykonaną.
W tej sytuacji niezmiernie miło jest przecinać wstęgę i z satysfakcją patrzeć na poświęcenie nowej sali.
Za chwilę rozpoczną się obchody olimpijskie i naszym oczom ukażą się symbole olimpijskie.
Będą to koła olimpijskie i ogień.
Skupmy się. Oto symbole olimpijskie. Ogień. Symbol zostanie wniesiony przez przewodniczącą samorządu szkolnego Gabrielę Szewczyk i przekazany wójtowi gminy Sieradz.
Ten ogień olimpijski wędrował tylko wokół sali gimnastycznej, która liczy sobie niewiele ponad 300 metrów kwadratowych.
Nastąpi moment zapalenia symbolicznego znicza. Brawa.
A kiedy olimpijski ogień już się palił, uczniowie szkoły podstawowej w Rzechcie pokazali barwny spektakl sportowo-muzyczny. Całość celnie podsumował miejscowy zespół śpiewaczy Jarzębina.
Goście gratulowali, przekazywali upominki w postaci sprzętu sportowego i wpisywali się do księgi pamiątkowej szkoły.
Dzięki wsparciu Urzędu Marszałkowskiego i Ministerstwa Sportu i Turystyki pozyskaliśmy 544 tysiące. Cały koszt sali wyniósł 2 728 000 złotych.
Wiem, że to nie jest ostatnia inwestycja w najbliższym czasie sportowa.
Oczywiście dzisiaj trzecią inwestycję na terenie gminy otwieramy. Poprzednio otwieraliśmy salę gimnastyczną przy szkole podstawowej w Chojnem. W zeszłym roku, 12, otwieraliśmy zespół Orlik Boisk Sportowych 2012. No i w czerwcu, na koniec czerwca otwieramy następnego Orlika przy boisku sportowym w Chojnem.
Przedtem mieliśmy taką małą salkę gimnastyczną, z której też no, byliśmy zadowoleni, bo cóż narzekać, tą salkę jakąś mieliśmy, ale teraz warunki są bez porównania i powiem panu tak, jak wchodziły dzieci klasami na pierwsze swoje zajęcia sportowe, to ich błysk wokół, ich wyraz twarzy w drzwiach, jak wchodziły na tą salę, bezcenne, po prostu bezcenne.
Co może mały człowiek, tak jak ja albo ty. Może pani, a może pan podpowie, czy zgodzimy się z tym?
Wcześniej była bardzo mała sala i kiedy odbijaliśmy piłkę, zawsze trafiała w ścianę, w siatki, w sufit i było bardzo źle.
Teraz mamy więcej miejsca, możemy dać z siebie wszystko.
No, możemy robić wiele różnych rzeczy, na przykład grać w piłkę nożną, w siatkówkę. Nie wiem, jak przedtem, że nawet w piłkę nożną nie można było pograć na sali, była bardzo mała, trzeba było latem tylko na dwór chodzić, a teraz możemy grać i w piłkę nożną, i w siatkówkę, i w piłkę ręczną, i robić bardzo dużo, wiele rzeczy.
Tutaj możemy rozgrywać różnorodne zawody sportowe, możemy zapraszać przede wszystkim dzieci z innych szkół, z zaprzyjaźnionych szkół, gdzie też jeździmy do innych szkół i dzieciaki nasze Sukcesy. Także cieszymy się z tego, że będziemy mogli tu, że będą mogły dzieci rozwijać swoje pasje sportowe i tak jak tu goście mówili, tężyznę sportową, ale również z tego, że będziemy mogli gościć u siebie innych sportowców.